Yo, siema, z tej strony Marianello, a dziś chciałem wam ogłosić, że dostałem bana. Tak, dostałem bana. Oczywiście, musiałem. No bo gdybym nie dostał, to już ja, to, to bym nie był ja. Więc dostałem tutaj, jak widzicie, no nie za fajnie. Tutaj, że dostałem bana. No. No. Więc chciałem wam tylko powiedzieć, że na razie na tym kanale nie będzie filmów po prostu, dopóki nie będę miał, e, jakby nie odbanują mnie. Wiem, że e, osiem tygodni to dwa miesiące, ale po prostu godziny, godziny lecą, tak? Wcześniej miałem więcej godzin niż teraz, więc czas leci. W końcu normalnie będę mógł grać w grę. Normalnie będę mógł dla was nagrywać filmy. No. To jest tylko taki odcineczek informacyjny, taki niecodzienny. Więc no. No więc elo.